Może to przyszłość właśnie.
A właśnie, bo my o tym dzisiaj chcemy mówić, jak będzie w dwa tysiące dwudziestym, dwa zero dwa zero, to jest, to jest tak, to jest to pytanie.
Myślę, że saudyjskie grupy odpowiedzialne za produkcję ropy podniosą ceny, jednocześnie obniżając produkcję. W Polsce poziom jeszcze prosperity będzie sztucznie podtrzymywany i dopiero z opóźnieniem odczujemy skoki inflacyjne. Natomiast jeśli chodzi o świat, no pewnie dalej pożary Amazonii, pierwsze, pierwsze zamieszki
Hmm. Już trwają.
już trwają, zamieszki już trwają, ale dobra, a jeśli chodzi o muzykę,
Aha, to, to teraz te przyjemne rzeczy.
tak?
Hi everyone, it's Yanis here, and in this video we will explore what is an optimist.
Name of Jesus, I execute judgment on you.
Światowe spisy.
Jazz Forum mógł maczać w tym swoje palce.
Straciliśmy połączenie z Michałem.
Podróże w czasie. Granie. Wąsy. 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 Muza. Ageism. Ciężkie brzmienie. Memy spóźnione o lata. Incydenty kałowe.
Pierdolić metalurgię, pseudo, kurwa, dziennikarski duet frajerów.
Shut up, you fool! Shut up! Do you know what you have done?
Memy wyprzedzające swoje czasy o milenia. Wałkowanie trzech tematów na zmianę. Czeluści internetu. Gdy wszyscy zastanawiacie się nad absencją gigantycznych szerszeni morderców, chcemy wam przypomnieć jedno.
Myślę, że może tak być.
Zozo był okropny. Kto powiedział, że Zozi nie może być jeszcze gorszy? Zróbmy to razem.